Od początku września wspólnicy spółek z ograniczoną odpowiedzialnością mogą już podejmować uchwały nawet na plaży. Nowelizacja wprowadza możliwość transmitowania obrad zgromadzenia wspólników w czasie rzeczywistym. Wprowadza również możliwość dwustronnej komunikacji na odległość, a także oddawania głosów przed zgromadzeniem lub w trakcie jego zgromadzenia w postaci elektronicznej. Żeby móc skorzystać z dobrodziejstw nowelizacji, trzeba zmienić umowę spółki i wpisać do umowy spółki wszystkie niezbędne elementy, czyli formy takiego odbywania zgromadzenia, a także inne detale, które pomogą wspólnikom realizować protokoły i odbywać zgromadzenia zgodnie z prawem. Diabeł tkwi w szczegółach. Pierwszym problemem jest kwestia, gdzie mają odbywać się zgromadzenia. Również to, gdzie przewodniczący takiego zgromadzenia ma zasiadać. Należy wskazać, że musi się to odbywać zgodnie z dotychczasowymi regułami, czyli zgromadzenie powinno odbywać się w siedzibie spółki lub w miejscu, na które wszyscy wspólnicy wyrażą zgodę. Z takiego zgromadzenia, z takiego posiedzenia zgromadzenia wspólników konieczne jest również sporządzenie protokołu. Ten protokół nie będzie w żadnej formie elektronicznej, tylko w formie pisemnej. Natomiast pewnym ułatwieniem jest brak konieczności podpisywania listy wspólników przez wspólników, którzy brali udział w zgromadzeniu w formie elektronicznej. Podsumowując, nowelizacja to na pewno krok w dobrym kierunku. Skorzystają z tego przede wszystkim wspólnicy, którzy na co dzień mieszkają lub przebywają za granicą. Ułatwi to też podejmowanie przez wspólników spółek z ograniczoną odpowiedzialnością decyzji, które trzeba podjąć nagle.